Magdalena Zybowska. Parapet doznań. Przy zamkniętym oknie zginął poranek. Widzę tylko ciebie. Prowadzisz do obsesji nieprzyzwoitych myśli. Pochłaniam cię całego, zniewolona dotykiem ciał, rozkołysana zapachem chwili, niesiona wszystkimi zmysłami. Powolny takt wybija nasze oddechy, zrównane, krótkie, urywane. Tańczymy w ogrodzie zmysłów, kroczymy ścieżką pożądania, poruszamy się na falach rozkoszy. Usta niosą kolejne podniety, bezwstydnie wargi się rozchylają, językiem cię badam. Utopiona w tobie, wbijam się delikatnie zębami w ramiona. Przyodziana w objęciach, paznokcie zostawiają ślad na plecach. W jednej chwili lubieżnie wyrwie drżenie ciał, rozkwitamy w sobie. W tym oknie na świat jesteś moim zapachem. Czuję tylko ciebie. Czytał Bogdan Dmowski.